Na dzień dzisiejszy nie znam służby mundurowej, która nie potrzebuje w swoich szeregach nowych, młodych osób, pełnych zapału, energii, dobrze przygotowanych do podjęcia pracy, do rozpoczęcia służby, do tego, żeby zmierzyć się z trudami społeczeństwa i pomagać społeczeństwu na co dzień. Do podjęcia służby mundurowej nie ma złego kandydata. Na pewno każdy jest w stanie znaleźć gdzieś miejsce dla siebie. Na pewno każdy ma inne predyspozycje, które będą działały na jego korzyść. Jedyne, co jest tak ważne, to chęć rozpoczęcia służby, chęć podjęcia się takiego specyficznego zadania, pewne choć minimalne poczucie zaangażowania w to, co się robi i dążenie sukcesywnie do celu, krok po kroku, rozpoczynając od nauki, poprzez nabieranie doświadczenia, aż po pięcie się po stanowiskach. Podczas nauki młodzież będzie miała okazję wziąć udział w zajęciach prowadzonych przez prawdziwych funkcjonariuszy z różnych służb mundurowych, od policji poprzez służby celne, na wszelkich innych możliwych kończąc. Będą mieli m.in. możliwość spróbować zajęć z psami tropiącymi, będą mieli okazję do sprawdzenia swojej zdolności fizycznej i swojej wytrzymałości, a także poznają aspekty prawne, które będą przydatne w codziennej służbie. Nie myli się na pewno ten, kto nic nie robi. Warto jest spróbować, posmakować tego od wewnątrz. Może się to okazać niezapomnianym przeżyciem i wspaniałą karierą na przyszłość. Zapraszamy do Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego na profil mundurowy.
Zachęcam do odwiedzenia strony medyczneliceum.pl i najlepszetechnikum.pl, gdzie znajdziecie więcej szczegółowych informacji i opis konkretnego profilu.